Czy kiedykolwiek słyszałeś o buddyjskim zwyczaju wkładania soli do butów, który ma swoje korzenie w medycynie orientalnej? Buddyści, stosując tę metodę od wieków, odkryli pewne właściwości, które aktywują się po regularnym łączeniu soli z naszymi stopami. Mówiąc o soli, nie mówimy tylko o substancji, która nadaje smak naszemu jedzeniu. Można przypisać jej głębokie właściwości lecznicze, które oddziałują na nasze ciało, umysł i duszę. Jak mawiał kiedyś sam wielki nauczyciel duchowy Budda, sól jest jak czyste serce, zdolna oczyścić ciało, uspokoić umysł i wyciszyć duszę. Mało kto wie, że u buddystów wkładanie soli do butów ma bardzo ważne znaczenie zarówno na poziomie duchowym, jak i medycznym. W dzisiejszym filmie przedstawiamy buddyjską historię Zen, w której odkryjemy 5 powodów, które uświadomią Tobie, czemu powinieneś również spróbować zacząć stosować sól, wkładając ją do swoich butów. Powody, które ujawnimy w tym wideo, zdradzą tajemnice, które kryje w sobie ta niezwykła substancja, a niektóre z nich mogą Cię szczególnie zaskoczyć. Wiedza ta wspomoże również Twój proces samouzdrawiania, prowadząc Cię do osiągnięcia życiowej harmonii i ogólnego dobrostanu. Zanim jednak zaczniemy, upewnij się, że zostawiłeś kciuk w górę pod tym filmem oraz subskrypcję, by móc być na bieżąco informowanym o filmach, które pojawią się w przyszłości. Zaczynamy! W sercu doliny, otoczonej mistyczną aurą japońskich gór, znajdował się starożytny buddyjski klasztor. Był on strażnikiem odwiecznej mądrości i miejscem schronienia tych, którzy szukają wewnętrznego spokoju. W tym miejscu czas zdawał się jakby zatrzymać. Mieszkał tam starszy i czczony mnich o imieniu Ruben, którego mądrość i głębokie zrozumienie dróg buddyzmu i medycyny orientalnej świeciły tak jasno, jak widoczne jest światło pośród ciemnej nocy. Pewnego ranka, gdy złote promienie słońca filtrowały przez gałęzie drzew, Ruben zebrał swoich uczniów na klasztornym dziedzińcu na jedną ze standardowych lekcji. Z serdecznym wyrazem twarzy zaprosił ich, aby usiedli w kręgu wokół niego. Gdy uczniowie usiedli, mnich Ruben zaczął mówić ciepłym i spokojnym głosem. Każdy krok, który stawiamy na ścieżce życia, jest świętą podróżą. To ścieżka, która prowadzi nas do poznania siebie i otaczającego nas wszechświata. Tak jak w przypadku długiej i męczącej podróży, trzeba odpowiednio się do niej przygotować. Tak też w naszym ziemskim życiu musimy być gotowi stawić czoła wyzwaniom, które na nas czekają. Zafascynowani słowami swego mistrza, uczniowie słuchali go z pełną uwagą. Kiedy mistrz Ruben wspomniał o starożytnym zwyczaju wkładania soli do butów, ich umysły otworzyły się jeszcze szerzej.
Był to cud tradycji, tak samo starej, jak i tajemniczej. Ta praktyka, kontynuował Ruben, ma korzenie sięgające najdalszej przeszłości, kiedy nasi przodkowie przemierzali jeszcze dzikie i niedostępne tereny. W tamtych odległych czasach sól była nie tylko przyprawą wzbogacającą potrawy, ale cennym towarem oraz symbolem czystości i ochrony. Starszy mnich zrobił chwilę przerwy, pozwalając swoim słowom osadzić się jak delikatny piasek w umysłach swoich uczniów, po czym kontynuował. Teraz wyjaśnię wam 5 głównych powodów, które udowadniają to, że praktyka wkładania soli do butów jest tak ważna i znacząca na naszej duchowej ścieżce oraz w utrzymaniu ogólnego zdrowia i życiowej harmonii. Po pierwsze, powiedział Ruben, sól ma zdolność wchłaniania wilgoci, tak jak Budda pochłania cierpienie świata. Kiedy wkładamy do naszych butów sól, sprawia to, że nasze kroki stają się lekkie i zwinne. W buddyjskiej praktyce wilgoć jest często kojarzona z ciężarem zmartwień i cierpienia, które niesiemy ze sobą na ścieżce życia. Tak jak woda w butach podczas deszczu spowalnia i obciąża nasz krok, tak zmartwienia i napięcia umysłu mogą utrudniać nam postęp w kierunku wewnętrznego spokoju i oświecenia. Wkładanie soli do butów symbolizuje pragnienie uwolnienia się od tego ciężaru, pozbycia się zmartwień i zachowania lekkości ducha, pomimo napotykanych po drodze wyzwań. Sól działa jako absorbent tych zmartwień, pozwalając naszym krokom pozostać lekkimi i zwinnymi, podczas gdy my podążamy w poszukiwaniu wewnętrznego spokoju i mądrości. Aby podkreślić znaczenie tego aspektu, Ruben opowiedział swoim uczniom historię starego rybaka, który podczas burzy uratował swoją łódź przed rozbiciem dzięki workowi soli, który rzucił na pokład, aby ten mógł wchłonąć wodę. Historia ta podkreślała moc soli oraz jeszcze bardziej otworzyła umysły uczniów na jej wspaniałe właściwości. Drugi powód, który mówi o tym, że należy wkładać sól do butów, to fakt, że sól ma właściwości oczyszczające. Przez wchłanianie zanieczyszczeń sól oczyszcza naszą ścieżkę, uwalniając ją od szkodliwych wpływów i duchowych przeszkód. Wkładanie soli do butów jest więc sposobem na ochronę naszego umysłu i ducha przed oszustwami i pokusami zewnętrznego świata. Kiedy mówimy o soli w kontekście filozofii buddyjskiej, myślimy o jej zdolnościach oczyszczających, które dotykają zarówno ciała, jak i umysłu oraz duszy. Sól jest potężnym narzędziem w drodze do równowagi i harmonii. Chciałbym Wam opowiedzieć, dlaczego wkładamy sól do butów i jak to wiąże się z naszym duchowym oczyszczeniem. Sól, będąc naturalnym oczyszczaczem, ma zdolność usuwania toksyn i brudu. Gdy wkładamy sól do butów, pomagamy naszym stopom uwolnić się od napięcia i negatywnej energii, którą mogą gromadzić w ciągu dnia.
W filozofii buddyjskiej stopy symbolizują naszą drogę przez życie, a oczyszczenie ich solą to jak przygotowanie ścieżki do oświecenia. Sól w butach działa jak filtr, który przyciąga to, co negatywne i pozwala naszym ciałom poczuć się lżejszymi i bardziej zrelaksowanymi. Aby lepiej rozjaśnić ten powód, mistrz Ruben podzielił się ze swoimi uczniami historią podróżnika, który podczas swojej wyprawy napotkał rzekę zamieszkałą przez złe duchy. Dzięki soli w butach udało mu się przejść rzekę bez szwanku, chroniąc swój umysł i ducha przed negatywnymi wpływami. Trzeci powód, kontynuował mistrz Ruben, to to, że sól pomaga nam zachować równowagę, zarówno fizyczną, jak i duchową i emocjonalną. Tak jak góry, które nas otaczają, są symbolami stabilności i siły, tak wkładanie soli do butów pomaga nam zakorzenić się w ziemi i pozostać niezłomnymi wobec wszechobecnych burz życia. Góry otaczające klasztor reprezentują obraz stabilności i siły, powiedział mnich. Tak jak te potężne formacje skalne pozostają niezachwiane nawet w obliczu najbardziej gwałtownych burz, tak i my musimy nauczyć się utrzymywać wewnętrzną stabilność, stawiając czoła wyzwaniom życia, a wkładanie soli do butów symbolizuje tę równowagę. Sól działa bowiem jak kotwica naszych życiowych kroków, stabilizując je i zapobiegając niechcianym upadkom na naszej drodze. Gdy chodzimy w butach, do których wcześniej wsypaliśmy sól, czujemy się bardziej solidni i związani z ziemią. Czujemy się wtedy tak, jakbyśmy mieli z nią tajemnicze, głębokie połączenie. Często podobne uczucie możemy zaobserwować, krocząc gołymi stopami brzegiem morza lub oceanu. Woda raz po raz oblewa wtedy nasze stopy, a wilgotny piasek pod nimi pozwala nam zaabsorbować przez nie sól, którą następnie wchłaniamy do naszego organizmu. Zjawisko to nazywamy uziemianiem, a każdy kolejny krok zbliża nas do głębszego połączenia z naturą. Ta równowaga wpływa nie tylko na ciało, ale także na umysł i ducha. Stosowanie tej praktyki jest więc zaproszeniem do znalezienia właściwej równowagi między różnymi wymiarami naszego istnienia, między pracą a odpoczynkiem, między działaniem a kontemplacją, między radością a smutkiem, między dobrem a złem. Gdy udaje nam się zachować tę równowagę, możemy stawiać czoła wyzwaniom życia z pogodą ducha i determinacją, nie będąc zaskakiwanymi przez wzloty i upadki, które napotykamy na naszej duchowej ścieżce. Aby jeszcze lepiej wyjaśnić tę koncepcję, mistrz Ruben opowiedział swoim uczniom historię młodego mnicha, który podczas medytacji na brzegu burzliwego górskiego strumienia znalazł idealną równowagę dzięki soli, którą zawsze przy sobie nosił. W miarę jak uczniowie coraz bardziej angażowali się w opowieści swojego duchowego przewodnika, mnich Ruben kontynuował, zdradzając im czwarty powód. Sól ma również właściwości lecznicze, powiedział. Jest ona potężnym oczyszczającym elementem. Kiedy używamy soli w kąpielach, pomagamy naszym ciałom zrelaksować się i uwolnić od wszelkich napięć. Jest to jak zmywanie brudu z powierzchni naszego bytu.
Podobnie jak buddyjscy mnisi, którzy dbają o czystość swoich świątyń, używając soli, by dbać o nasze ciała, pielęgnujemy świątynię, którą jest nasze własne życie. Sól pomaga również zrównoważyć elektrolity i zapewnia odprężenie mięśni, co sprzyja głębokiemu odpoczynkowi. Jeśli nasze ciała są spokojne, umysł również może znaleźć ukojenie. W filozofii buddyjskiej spokój umysłu jest celem praktyki medytacji. Kiedy zanurzamy się w kąpieli z solą, zapraszamy do naszego umysłu spokój. Sól działa jak przewodnik, pomagając nam uwolnić się od mentalnego brudu, stresu, niepokoju i złych myśli. Dzięki temu możemy z większą łatwością wejść w stan medytacji. Jeśli chodzi o duszę, w buddyjskiej filozofii jest ona jak woda, czysta, przezroczysta i spokojna. Sól jest jak błogosławieństwo, które pomaga duszy odzyskać swoją czystość. Jest używana w rytuałach oczyszczających, by pomóc wyciszyć ducha i oczyścić energię wokół nas. Kiedy używamy soli w naszych duchowych praktykach, oddajemy hołd naszej wewnętrznej naturze i otwieramy serce na miłość i współczucie. Wkładanie soli do butów może łagodzić nie tylko fizyczne dolegliwości, ale także te mentalne, które napotykamy na naszej duchowej ścieżce. Aby zademonstrować tę ideę, mnich podzielił się ze swoimi uczniami historią rolnika, który cierpiąc z powodu otwartej rany na stopie, znalazł ulgę, zanurzając stopę w roztworze soli. Kiedy to zrobił, rana zregenerowała się, a rolnik mógł szybko wrócić do wykonywania swych obowiązków. Kontynuując swoją przemowę, Ruben zdradził swoim uczniom piąty powód. Opowiedział im o tym, jak wkładanie soli do butów może służyć jako gest wdzięczności. Sól jest symbolem oczyszczenia. Gdy wsypujemy sól do butów, możemy to interpretować jako oczyszczanie drogi, którą zamierzamy kroczyć. Buty to narzędzie, które pozwala nam przejść przez życie, a sól może oczyścić je z nieczystości, zarówno fizycznych, jak i duchowych. Wkładając sól do butów, przedstawiamy wdzięczność za to, że mamy możliwość chodzenia, przemieszczania się i podążania ścieżką, która prowadzi nas do oświecenia. Robiąc to, jesteśmy tym samym również wdzięczni za drogę życia. Każda podróż jest inna, pełna wyzwań i przygód. Poprzez wkładanie soli do butów dziękujemy za tę wyjątkową ścieżkę, na której się znajdujemy. To tak, jakbyśmy błogosławili swoją drogę i prosili o dalsze prowadzenie, a także ochronę przed trudnościami. To wyraz wdzięczności za każdy krok, który możemy zrobić oraz za wszystkie doświadczenia, które pomagają nam rosnąć i się rozwijać. W niektórych tradycjach buddyjskich sól jest również używana do ochrony przed negatywną energią i złymi duchami. Wkładając sól do butów, ukazujemy tym tradycjom szacunek, uznając tym samym mądrość naszych przodków. To również sposób na podziękowanie za mądrość, która została nam przekazana i za możliwość korzystania z tej wiedzy na naszej własnej życiowej drodze.
Wkładanie soli do butów to prosty gest, który przypomina nam, że wdzięczność nie musi być skomplikowana. Nawet najmniejszy akt może mieć głęboki sens. To lekcja umiarkowania i prostoty, tak istotna w samej filozofii buddyjskiej. Uczymy się, że wdzięczność jest o wiele ważniejsza niż materialne bogactwo, a proste gesty mogą być najbardziej wartościowe. Drodzy uczniowie, wkładanie soli do butów to gest, który możemy interpretować jako podziękowanie za naszą drogę, ochronę i oczyszczenie. Pamiętajcie, by być wdzięcznymi za każdy krok, który stawiacie i za każdą lekcję, którą otrzymujecie. Bądźcie wdzięczni, że macie buty do wędrówki i używajcie soli jako znaku oczyszczenia i ochrony podczas swojej duchowej podróży. Jednak mnich nie przystanął na piątym powodzie. Patrząc swoim uczniom prosto w oczy, dodał: Moi drodzy, jest powód związany z tą praktyką, który chciałem zostawić na sam koniec ze względu na jego znaczenie. Wkładanie soli do butów to rytuał przejścia, który łączy nas z poprzednimi pokoleniami i wszystkimi ludźmi, którzy chodzili po tej ziemi przed nami. Każde ziarnko soli reprezentuje ich historię, ich wyzwania i ich zwycięstwa. Kiedy wkładamy sól do butów, dołączamy do wiecznego związku mądrości i wytrzymałości, który przekracza czas i przestrzeń, przekazując ich ducha i siłę w naszych krokach. W obliczu tego objawienia uczniowie zrozumieli, że mistrz Ruben, tak jak inni buddyści, traktował sól w butach nie tylko jako starożytną praktykę czy symbol ochrony i oczyszczenia, ale więź z samą ludzkością i wszystkimi poprzednimi istnieniami, które zapisały się w historii wszechświata. Oto więc pytanie do ciebie. Czy do tej pory zdawałeś sobie sprawę z potężnych właściwości soli, które omówiliśmy w tym odcinku? Czy po tym filmie zdecydujesz się zastosować ten rytuał, by zacząć regularnie czerpać z niego korzyści na swojej duchowej drodze? Koniecznie podziel się tym w komentarzu na dole. Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wspieraj nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.